No, siemaneczko wszystkim. Dzisiaj do mnie dotarła paczka od koleżanki z kanału Mardar. Od razu na wstępie chcę powiedzieć, że bardzo dziękuję. Dostałem tyle roślinek, że chyba przez cały rok tyle sobie nie kupiłem. Słuchajcie, jak nagrywałem pierwszy filmik, bo to już jest drugi. Niestety tego pierwszego nie opublikuję, bo rozpakowywanie trwało około 20 minut, dlatego teraz będzie wersja przyspieszona. Także koleżanko, jeszcze raz Ci bardzo dziękuję za przesyłeczkę. Naprawdę moc roślinek. I zaraz postaram się pokazać wszystkim tutaj, co dostałem. Oczywiście roślinki z wymiany. Wszystkie bardzo ładne. Są to dalie, są to te część tutaj zielonych kwiatów, które pójdą do ukorzenienia. No i nasionka. Naprawdę nie spodziewałem się takiej ilości. Chciałem tylko kilka dalii, jakąś brugmansję, a dostałem całe pudło roślin. Także jedziemy po kolei. Oczywiście do koleżanki kanału umieszczę link pod filmikiem. No i jedziemy po kolei. Tu mamy w doniczce ephyllum różowe. Ładne, już ukorzenione. Tutaj mamy do ukorzenienia ephyllum podobno żółte. No zobaczymy, zobaczymy. Tutaj mamy nasionka. Jest arbuz orangelo. Tutaj mamy słonecznik ozdobny. Arbuz Charleston Grey z oryginalnego zamkniętego opakowania. Super, dziękuję bardzo. Słoneczniki też fajne. Kiedyś miałem, ale mi się jakoś zmarnowały. To będzie miły powrót do słoneczników. Więc tutaj mamy słonecznik z siewki zimującej, dynia. Tutaj mamy, tu jest chyba ten słonecznik olbrzymi. Tak, on rośnie do 4 metrów. Też będziemy go siać na wiosnę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kolejne ziarenka. Kukurydza ozdobna. Variegata. Widziałem u Ciebie na kanale, bardzo ładna. I kwiaty dziwaczek różowy i dziwaczek biały. Nie wiem, co to za kwiatki, przyznam szczerze. Muszę nadrobić. Tak? Tutaj mamy Fuksje przeróżne do ukorzenienia. Super. Będziemy je wrzucać zaraz w ziemię. Muszę iść przynieść 50 doniczek. No i <laughs> cały wieczór już mam z głowy. Będzie sadzenie, sadzenie, jeszcze raz sadzenie. Tu mamy oleandra. Oleander i lantam. Nie znam roślinki, też będę musiał nadrobić. Tutaj mamy piękne begonie koralowe. I tutaj jest tak, tu jest czerwona, tu jest czerwona, a tu jest biała. Super. Żona mnie z tym normalnie z domu wyrzuci i tak już wszystkie parapety zawalone. Tu mamy brugmansję. Brugmansje, jakie piękne, grube. Podwójna różowa. Super, dziękuję. Na brugmansjach bardzo mi zależało, nie powiem, że nie, bo piękne kwiaty mają. Tu mamy trzypiętrowa Angels Variegata. No, tu aż kilka tych. Dostałem aż trzy. Naprawdę się cieszę z tego bardzo, super. I tu mamy kolejną brugmansję Velvet Lady. Trudno się ukorzenia. No, zobaczymy. Mam nadzieję, że dam radę. Tutaj mamy Bilbergia Nutans zwodnica. Nie znam roślinki. Będę musiał trochę poczytać, co to za roślinka, czy to jest na zewnątrz, czy do środka. Staram się tak w miarę szybko, bo jest tego naprawdę, mówię Wam, dużo. Pierwsza wersja 20 minut, więc teraz jest wersja mega skrócona. Tutaj jest dalia kaktusowa Veritable. Tutaj kolejna dalia Karma Corona, zgodna odmianowo. Super, będę musiał wrócić do filmików tutaj koleżanki i przypomnieć sobie, jak wyglądają kwiaty tych dali. Tutaj mamy jakąś dalię, ale nie mamy opisu. Znaczy coś tu było napisane, ale nie mogę rozczytać. No nic, trudno, na pewno koleżanka mi pod filmikiem napisze, co to za dalia. Tu mamy dalię Cambridge.
I tu mamy dalię kolor spektakl. No, także no teraz się zmieściłem prawie w 6 minut. No, naprawdę było to wyzwanie. Także jeszcze raz Ci dziękuję, koleżanko. Wszystkich zapraszam na kanał Mardar. Naprawdę warto. Koleżanka tam ma piękne kwiaty. No i również sporo egzotyków. Także warto tam zajrzeć. A z Wami już się żegnam. No i co? Idę po kilkadziesiąt doniczek i biorę się za sadzenie. Na razie, cześć.